No i mamy zamykanie przejazdu kolejowego. Gdzie jechał pociąg regio, przelot pociągu regio relacji Piła Główna, Bydgoszcz Główna. Tu jeszcze pracuje P K P Energetyka, więc może być ciekawie. I czekamy na przelot pociągu regio. Z, Byd- z Piły Głównej do Bydgoszczy Głównej. Opuszczanie rogatek. <clears throat> Przejazd kolejowy typu Bombardier właśnie wraz z przelotem pociągu regio do Piły, z Piły Głównej do Bydgoszczy Głównej. No tak to moje filmy nie będą miały więcej niż pół minuty. Jak już tutaj jestem, to mam szczęście. Tutaj macie animację tych yy, reflektorów przejazdu kolejowego. Generalnie czekamy na przelot pociągu regio od stacji Piła Główna do stacji Bydgoszcz Główna. A w zasadzie od stacji Nakło nad Notecią do stacji Piła Główna, do stacji Bydgoszcz Główna. Jedzie E Z. Klasyczny E N pięćdziesiąt siedem. Ale jaja. E N pięćdziesiąt siedem w barwach Polregio. Jestem co jechał rano do Piły Głównej. Szybko przeleciał. Regio szybko przeleciał. Jeszcze animacja włączania się rogatek.